Fortnite? Gramy w Fortnite'a? No, siemanko, siemanko, z tej strony Tomi. And welcome back to Raldi's Crackhouse. Dokładnie, moi drodzy, dzisiaj postaramy się uciec od szkoły od Raldiego, żebyśmy zdobyli wszystkie notatki. I ja zobaczę, czy jak my rzeczywiście wyjdziemy z tej szkoły, to czy my zarabiamy jakieś pieniążki, bo jak sami dobrze wiecie, możemy przejść do alternatywnej rzeczywistości i tam możemy upgrade'ować naszą postać. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Raldiego, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz w komentarzu napiszcie #Peter, a ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, baby! Windows with blinds can be open with the interact key? Możemy otwierać okna z zasłonami? Nie no, na serio? Nie no, tutaj to nie zadziałało, tutaj to nie zadziałało. Dobra, tutaj cio, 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 bo znowu prawa autorskie. Dobra, cio, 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 cio. In the summer. <laughs> Tutaj znowu będziemy mieli prawa autorskie, spoko, szybko uciekamy. Tutaj 19 wpisujemy i teraz tak, moi drodzy, ciśniemy zbierać notatniki. Mamy już 2 z 10, także jest spoko. To nie jest w sumie chyba aż tak ciężkie, żeby tego nie przejść, bo my możemy na spokojnie sobie tutaj chodzić. Tu jest smutny sweep, sweep, sweep. My możemy sobie tędy przejść. Tylko musimy pamiętać o tym. O jest. Dobra, to jednak pójdę tędy. Najgorsze jest to, że Baldi już tutaj gdzieś jest. Hello, hello, hello. Za chwileczkę tak zrobię. Nie chcę żadnej Biblii od ciebie, uciekaj. Co tu jest znowu? Mr. Beast when he goes to Africa to feed starving people, but he still needs to... Ja się nie zdążyłem napić. Ja się nie zdążyłem napić. O nie! Znowu krowa! O, dziękuję! Co to było? Ej, bo Baldi się szybciej rusza. Baldi się szybciej rusza. Czy ja mogę strzelić do Baldiego? Nie umiem stąd wyjść. Dobra, mogę już stąd wyjść. Ja jestem. Ja nie wiem, gdzie ja się telepierdę, moi drodzy, ale my już mamy... Dobra, tam była Mr. Beast, tutaj mamy pieniążka. <laughs> Ja nie mogę, ale dobra. Mamy już 5 z 10, on jest coraz to szybszy, wiecie co, ja... Nie, ja może Yellow Locka <laughs> Daj mi spokój. Dajcie wy mi spokój. Tutaj time ustawię, tutaj jail card, hello. Daj mi spokój. Daj mi spokój. Daj mi spokój. Daj mi... O nie, kupa będzie. Nie! Szybko tutaj, zobacz, ja tu jestem, szybko, patrz, ja tu jestem, patrz, Baldi. No! Dobra, zrobiliśmy kupę.
Congratulations.
Jaka ta gra jest głupia, to jest niemożliwe. Czekaj, bo Baldi gdzieś tu znowu jest. I on stąd pójdzie. O! Naprawdę będziesz do mnie strzelał?
Dobra, nie wiem, gdzie jest Baldi. O Jezus Maria, ja nie przejdę tego. Daj mi kasę. Nie potrzebuję niczego. Ja muszę tylko wejść tu, tu. Nie, ja już tutaj zebrałem notatnik. Dobra, jeszcze 5 notebooków mam? Czemu tak dużo? Ty, czemu tak dużo jeszcze notatników? Ja nie wytrzymam psychicznie. Ustaw to tu. O Jezu. Nie, no już kurczę. Ja ustawiłem tam locka! No running in the halls! Ja nie mogę psychicznie wytrzymać, ty. Ja stąd uciekam. Oh my god. Oh my god, nie. Ale mamy jail carda. Moi drodzy, mamy jail carda, także teoretycznie będziemy mogli sobie stąd teraz wyjść. Zauważcie w ogóle, że ja użyłem młotka, żeby wyjść całkowicie z więzienia, ale on się zdenerwował i mnie znowu tam wsadził. Więc możemy to zrobić tylko i Ale miałem jail carda chyba, nie? Czemu ja stąd nie wyszedłem? Chyba że ja tego jail carda użyłem. Nie mam żadnego pojęcia, ale moi drodzy, tu jest taki harmider, że to jest po prostu niemożliwe. Dobra, zbieramy tutaj kolejny notatnik i zobacz. Jeszcze tam 4 wyjścia są. Żeby stąd całkowicie wyjść, to są 4 wyjścia, nie? Hello, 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 hello! Wiecie co, zrobimy teraz taką taktykę, że ja sobie po prostu pobiegnę tędy. Tutaj po cichutku. Tutaj zbieramy staminę. Co tu jest w ogóle? Tu. Lock, a tu? Tu jest to, tu jest... Dobra, mamy takie dwie rzeczy fajne. Wchodzimy tędy. Co to? O, Mario! Co tam było napisane? Ja nie widziałem, co tam było. Dobra, dawaj mi ten młotek. O, Baldi!
No.
Sweep, sweep, sweep go tam wsadził, widzieliście to? Nara. Bierzemy kolejny notatnik. Co to zaś za kura w Nike'ach? Czemu tu jest kura w Nike'ach? Dobra, mamy kolejny notatnik. Co tu się teraz stało?
You're wrong. Sulfuric acid.
Okej, zaś kupa idzie. Znowu kupa idzie, ale poczekaj, czekaj, nie, nie chcę watch this. Dawaj mi tutaj kolejny ten... O, SpongeBob! Dobra, broń tutaj. Ja nie chcę z wami grać! Dobra, zrobiłem kupę. On teraz... Dobra, ten się znowu mnie przestraszył. Czemu mi duplikacji? Ja muszę poczekać, aż on... Aha. Coś czuję, że będę grał chyba z 3 godziny w tą gierkę, nie? Dobra, idziemy teraz w prawo. Używamy naszej staminy bardzo szybko. Ja nie mogę z tym typem, nie? Idź stąd. I on mnie wziął!
And last one to leave gets a random item starting
Nie chcę z tobą grać.
Сука,
To już oglądaliśmy. <laughs> Czemu mnie znowu weźmie? Nie, nawet nie wiadomo, gdzie jest Baldi. Czemu muzyczka leci? Ej, zbugowało się coś chyba! Wszyscy myślą, że ja jestem w środku, słyszycie to? Bo słychać tego pieska z Undertale. I wszyscy chyba myślą, że ja tam jestem w środku. Tak mi się przynajmniej też wydaje, chociaż nie jestem w 100% pewien. No running in hall! On do mnie strzeli teraz. On do mnie strzeli teraz. Oh my god. Nie ten! Jednak chyba wszyscy wiedzą, że ja tu jestem. Mogę strzelić do Baldiego? Nie da się strzelić do Baldiego, naprawdę. Mam 15 seconds energy. I mi się to przyda na później. Muszę wejść tu, o. I wejść, dobra, i teraz się muzyka skończyła. Jest git. Czekaj, bo ja miałem iść. Hello!
random item starting now.
Kupa jeszcze idzie, nie? Jeszcze kupa idzie. Musimy iść zrobić szybko kupę, bo już pierdzę. Chodź tu, Baldi.
Congratulations.
Nie chcę z tobą grać. <laughs> Ty jesteś głupia. Dobra, on gdzieś tam pojechał. Nie no, on jest gdzieś mega blisko, ale nie jestem w 100% pewien. Że tam chciałem iść po notatnik. Ja tam chciałem iść po notatnik. Przyjaciele, no dlaczego wy mi takie rzeczy robicie? Ile jeszcze mam notatków? Notatników 5. Tu już wziąłem. Idę tu. Idę tędy na. Ja nie umiem wytrzymać psychicznie, nie? Jeszcze ten watch this. Czy on... Zapomniałem rąk umyć!
Know about your wrongdoing.
Zapomniałem rąk umyć po kupie i dlatego mnie ten wziął znowu. Za ile będę... Za 92 sekundy będzie mi się chciał znowu kupę. O Jezu, zaś ten się tu pojawił. Pan Skarpeta. Jeszcze Mr. Beast się tutaj pojawił. Znowu mam... Let's play, idź stąd. Idź stąd. Let's play. Tu mamy kolejną notatkę. Dobra, zamykamy to. Lecimy dalej. Nara. Nie chcę z tobą grać. Nie chcę z tobą grać. Baldi cały czas wie, gdzie my jesteśmy. To jest najgorsze. A my mamy jeszcze 4 notatniki, które znajdują się po tamtej stronie szkoły. Tak mi się przynajmniej też wydaje. Dobra, lecimy. Patrz, let's go. Let's go. Ten tutaj będzie do mnie strzelać, ale to na spokojnie. Bo my sobie wejdziemy teraz tu. Bierzemy kolejny no... To już widzieliśmy. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dobra. Ja sobie tutaj wejdę. Idź stąd, idź stąd. Czemu on tutaj wjeżdża cały czas? Ja nie potrafię tego zrozumieć. O, jest kupa, widzicie? Zrobiliśmy kupę na spokojnie. Za chwileczkę Baldi tutaj wejdzie.
Congratulations.
Musimy poczekać, aż on się mnie przestraszy. On gdzieś ucieka.
Dobra, gdzieś tam poleciał. Tu możemy otworzyć, na spokojnie, rączki musimy umyć. Szybko myj ręce, szybko, bo on tu zaraz przyjdzie. Gdzie on jest? Nie wiem, gdzie on jest, ale wejdziemy sobie tu. Dobra, wyłączaj to. Chyba coś źle zrobiłem. Nie wiem, gdzie jest ostatni notatnik! Skończ mi tu mówić hello cały czas, no! Ja myślałem, że on nie będzie aż taki szybki, a on jest coraz to szybszy. Nie tu, nie tu, nie tu. Ja nie wiem, gdzie był ostatni notatnik, ja nie wiem, gdzie był ostatni notatnik. Muszę iść chyba do ubikacji, bo za chwileczkę Baldi mnie złapie. Dobra, on jest bardzo blisko. Wejdę do ubikacji. Niech on się mnie przestraszy. To jest właśnie fajne, <laughs> że on się mnie Ale on jest gdzieś mega blisko. Dlatego poczekam jeszcze raz. Niech on tu wejdzie. On nie wie, gdzie ja jestem. On nie wie, gdzie ja jestem. Nie, jednak chyba wie. Bo coś tu słychać. Ta ta ta! <laughs> Jak on w ogóle chodzi, nie? Baldi! Baldi, no chodź no tu! O, i kupa znowu. Szybko ręce.
Congratulations.
Szybko ręce myj, szybko, szybko, szybko. Ale po co mi jest potrzebny ten first aid kit, medkit? Po co to jest w ogóle potrzebne? Ja nie wiem, gdzie jest ostatni notatnik. Ja zapomniałem całkowicie, ale to chyba gdzieś będzie w środku, mi się wydaje. Chociaż nie jestem w 100% pewien, wiecie? Może tu? Nie, tu nie. Właź do ubikacji szybko, szybko, szybko. To jest takie głupie.
Run.
Oh my god! Czemu on tak wygląda? A czy ja mogę tak po prostu przed nim uciec? O tak, o patrz. <laughs> Mogę przed nim tak uciec, mogę, mogę. Ale czemu on tak wygląda teraz? On wie, że ja tu jestem, nie? No on się gdzieś tam świeci. On jedzie, on jedzie. On jedzie, on jedzie. Ja nie mam żadnego... Ja nie mam staminy. Jeszcze tutaj First Price jeździ i chce mi przetłumaczyć Biblię, no. Nie ma go. Nie ma go. Nie ma go. Dobra, on... O, jeszcze ten mnie kopnie! Dostałem w twarz. I po to mi jest medkit potrzebny. Aha! Co... Ja nie wiem, co jest grane. Jeszcze chyba kupa. Dokładnie, kupa. Gdzie jest Baldi?
Congratulations.
Gdzie jest Baldi? Myjemy szybko ręce, dawaj.
Oh my god! Gdzie jest Baldi? Jest wyjście ostatnie. OMG. Time 000. Dlaczego? Moi drodzy, udało się uciec z... A jest, teraz wyskakuje time. New record, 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 record video! No i co, czy ja dostaję za to jakąś kasę? Enter. L plus ratio, you feel off, coś tam, Among Us. Nie dostałem za to żadnej kasy chyba, nie? Dziwne. Patrzcie, play, ale odblokowaliśmy sobie pizza mode. Can you beat Raldi's Tower of Hell? Double trouble. Raldi brought backup. Do you have what it takes to get all 10 notebooks? Ja widzę, że on tutaj przyprowadził sobie pomoc, bo tutaj są też postaci z normalnego Baldiego. Masakra. Tutaj udało nam się przejść, więc jest git. Mamy pizza mode. Moi drodzy, lecimy do pizza mode i zobaczymy, o co chodzi z tym pizza mode. Bo wydaje mi się, że to jest coś związanego z Pizza Tower. Ale on mnie od razu tak jakby goni? Nie chcę. Nie chcę.
And trap 100 subscribers in Raldi's bases.
O co w tym chodzi?
Last one.
Ja nie wiem, gdzie jest Baldi. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie jest Baldi. On tak jakby nie oddaje teraz odgłosów. On się tylko świeci. I my nie wiemy, gdzie on jest. O nie, pan Skarpeta.
Do you want to participate in my YouTube challenge?
Nie chcę. Nie chcę, Mr. Beast! Czemu on jest taki natarczywy, no? To jest niemożliwe z tym gościem, ej. Mamy kolejny notatnik? Mamy. Tutaj Mr. Beast teraz wejdzie.
Do you want to participate in my YouTube challenge bases?
To jest bez sensu.
The last one to leave random item starting now.
To jest bez sensu. Tu już brałem, prawda? Tu już brałem notatnik. Dobra, to lecimy dalej. Ten będzie do mnie strzelał. I pamiętajcie, że medkit jest potrzebny po to. Ja nie mogę psychicznie, nie? Baldi mnie weźmie. Ale ja nie czaję, o co chodzi z tym Pizza Tower. Musimy przeczytać dokładnie, o co w tym chodzi, ale wydaje mi się, że po prostu trzeba zebrać 10 notatników. Run it from 18. Co? Play? Pizza Mode. Can you beat Raldi's Tower of Hell? Chyba trzeba 10 notatników zebrać, tak mi się wydaje. No i Double Trouble też będzie mega! Modifiersy? Modifiersy tu są? Mr. Beast Bad Day. Mr. Beast will always think you have his credit card every time he starts a challenge. Every time works like a laxative and makes your poop timer go down. Co tu są za modifiersy? After Dark. Work the night shift at Raldi's Crackhouse. Passive income. Passing goal will grant $1 and four corner spots will show up. Co to jest? Mr. Beast drops twice as many quarters i tutaj są te modifiersy i tutaj możemy zbierać sobie pieniążki. True Hitman. Raldi will die for longer when a hitman is arrived. Wrong mode. Gas canister will replace certain items. Bad sleep schedule. Characters move dwa razy wolniej się ruszają. Monkey jakieś.
Extras. No, ale to jest tylko i wyłącznie poster room. Czemu tu nie ma więcej extras? Nie wiem, ale moi drodzy, musimy jeszcze, wiecie co musimy tu jeszcze zrobić? Ogarnąć ten temat z tymi Ethereum, żeby wypuścić tego Crypto Luigi'ego. Musimy go wypuścić i musimy jeszcze ogarnąć temat z Double Trouble. I Pizza Mon. Ten Pizza Mon takie troszeczkę dziwne, <laughs> ale on jest fajnie ubrany. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Raldi's Crackhouse, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!